Baronski kanał OnlyGames.pl, witajcie w kolejnym odcinku Strefy Retro. Tym razem będę miał dla Was Ridge Racer Revolution, czyli drugą odsłonę serii Ridge Racer, która ukazała się w 1995 roku na PlayStation 1. No była sequelem tytułu startowego dla pierwszej konsoli Sony. Przez wielu była uznawana za grę lepszą, chociaż według mojej opinii tak naprawdę jednak jedynka była lepsza, a ja trochę Ridge Racer Revolution zawsze uznawałem troszeczkę za Mission Packa tak naprawdę do jedynki, oczywiście w dużym cudzysłowie. Natomiast chwilę sobie powspominamy ten tytuł, bo jednak odznaczył się on również w historii pierwszej konsoli Sony. Zobaczymy, czy da się go ogrywać po latach, czy też nie ma sensu już na dzisiaj do niego wracać. Zapraszam zatem do oglądania. Myślę, że jak zwykle będzie to kilka minut mile spędzonego przez Was czasu z Waszą ulubioną strefą retro. Od razu Wam muszę powiedzieć, że dla mnie Ridge Racer Revolution no nie był tak naprawdę żadną rewolucją, to znaczy twórcy go tak sobie zatytułowali, jakby to było nie wiadomo właśnie jakie odcięcie od pierwszej części, natomiast trochę to wyglądało tak, jakby właściwie pierwsza część dostała nowe trasy, minimalnie zmieniony model jazdy, no i została po prostu rzucona na rynek. Mniej uważni obserwatorzy na wtedy, a pamiętajcie o tym, że no nie było takiego powszechnego dostępu do informacji jak dzisiaj, właściwie internetu zupełnie nie było, więc wszystkie informacje czerpaliśmy zwyczajnie z prasy, z tego typu mediów, no to pamiętam, że na wtedy gracze wręcz mylili się, mając problemy z określeniem, czy to jest w ogóle nowa część, czy też są to jakieś trasy odblokowane w jedynce, no by wyglądało to wszystko bardzo podobnie właśnie do Ridge Racer 1. No ja wam muszę powiedzieć, że na mnie dwójka no nie zrobiła aż takiego wrażenia jak część pierwsza, jednak to jedynkę ustawiałbym wyżej, być może dlatego, że no też była jedną z pokazówek właściwie PlayStation 1. No ja pamiętam, że właśnie na mnie Ridge Racer też między innymi zrobił ogromne wrażenie, jak widziałem w ogóle po raz pierwszy różne gry z PlayStation 1, to pamiętam, że wtedy bodajże Total NBA, też taką koszykówkę oglądałem, również na mnie powodowała ona opad, dla mnie ona powodowała opad szczęki, bo byłem wtedy fanem NBA, śledziłem tutaj relacje dostępne wówczas w telewizji polskiej, no ale też Ridge Racer właśnie był jednym z tytułów, które robiły wrażenie, między innymi oczywiście swoją oprawą, no bo jeśli chodzi o model jazdy, to muszę się Wam przyznać, że ja na przykład zdecydowanie bardziej wolałem Sega Rally, to znaczy jeśli miałbym wybrać Ridge Racer versus Sega Rally, to postawiłbym jednak na wyścigi od Segi. Natomiast jeśli chodzi właśnie o PlayStation, no to zdecydowanie Ridge Racer był wyróżniającym się tytułem i według mnie można było o nim mówić nawet w kategoriach system sellera. Czy Ridge Racer Revolution równie dobrze się zaprezentował właśnie rok później? Moim zdaniem niekoniecznie, to znaczy gra znowu dostarczyła tak naprawdę bardzo mało tras, a właściwie jedną trasę, tylko w trzech wariantach, zresztą tak samo jak było w pierwszej części. Już ta pierwsza część była trochę krytykowana za to, że no miała bardzo mało kontentu. Oczywiście, że można było w nią sobie grać i tygodniami, jak ktoś miał na to ochotę, natomiast pod względem właśnie liczby tras zdecydowanie te gry kulały, no i dwójka no nie poprawiła tego elementu.
Standardowo już na samym początku, jak grę włączacie, no to lądujecie w takiej minigierce, tym razem mamy Galaga 88, jeśli mnie pamięć nie myli. No jeśli strącicie wszystkie stateczki, zobaczycie napis Perfect, no to odkrywają się w menu dodatkowe samochody do wyboru. Oczywiście można się też bez tego obyć, to znaczy tutaj nie jest to coś, co uniemożliwia nam granie albo przejście tej gry, natomiast jest to fajny bajer ze strony Namco, że wówczas właśnie gry tonęły w różnego rodzaju tych easter eggach, zresztą miały też kody specjalne, które nam coś podblokowywały, chociażby właśnie w wersji Revolution można było odblokować kodzik dający nam takie duże koła, gdzie właściwie wyglądało to trochę tak, jakbyśmy sterowali monster truckami po trasach. Fajnie, że tego typu bonusy się tu znalazły, natomiast jeśli chodzi o samą grę, no to muszę Wam powiedzieć, że ona swoją strukturą no praktycznie odwzorowywała to, co widzieliśmy w jedynce, tyle tylko, że te trasy troszeczkę się różniły, tym razem prezentując takie sobie sobą trochę takie rajskie klimaty, palmy i tak dalej. No fajnie, fajnie to wyglądało, natomiast absolutnie żadną rewolucją na wtedy nie było. Po latach, jak się ten tytuł odświeża, no to zwracam uwagę od razu na bardzo specyficzną oprawę dźwiękową, która mnie osobiście bardzo przypadła do gustu, to znaczy ja lubię takie dziwne dźwięki, no to trochę wygląda jak jakieś kreskówkowe techno z dziwnymi dźwiękami japońskie z tamtych lat, natomiast na pewno fani serii przyznają, że po prostu uwielbiają te utwory, one idealnie pasują do tej arcade'owej natury Ridge Racerów, no i właśnie na to się po pierwsze zwraca uwagę po latach. Oczywiście jak się teraz ten tytuł odpala, no to kłuje trochę w oczy między innymi niska rozdzielczość, no bo też pamiętajmy o tym, że przecież to były jedne z pierwszych gier wydawanych na PlayStation, więc tutaj jeszcze twórcy pełni możliwości nie osiągnęli. Tak naprawdę pełnię możliwości zespołu Namco to zobaczyliśmy w Ridge Racer Type 4, którego recenzję również możecie znaleźć na moim kanale. Tam zdecydowanie pokazali, na co ich stać i właściwie wycisnęli moim zdaniem maksa wówczas z pierwszej PlayStation. Natomiast jeśli chodzi o Ridge Racer Revolution, no to oprawa była bardzo zbliżona do tego, co widzieliśmy w części pierwszej. Gra oczywiście już na wtedy odznaczała się wysokim poziomem trudności, no bo pomijając ten najprostszy wariant trasy, no to wcale nie było łatwo. Już wariant średni był ciężki do zaliczenia, a ten wariant najtrudniejszy, który charakteryzował się tym, że podróżowaliśmy po bardzo wąskiej trasie, ograniczonej po prostu ścianami z jednej, drugiej strony, no to bardzo ciężko to było ogrywać i po prostu zwyciężać już wtedy, a teraz jak się odpala ten tytuł po latach, no to wcale oczywiście łatwiej nie jest, no bo przecież na dzisiaj jesteśmy przyzwyczajeni do dużo niższych poziomów trudności. Dzisiaj, jak to wiemy, jak to już wielokrotnie Wam powtarzałem, gry praktycznie przechodzą się same, a wtedy trzeba było po prostu mieć skilla, inaczej nie było szans zaliczyć tego tytułu. No i właśnie mimo tego, że on właśnie dysponował tylko tymi trzema wariantami właściwie jednej trasy, no to dzięki temu wysokiemu poziomowi trudności grało się w to tak naprawdę bardzo długo. Oczywiście gra miała też swoje bonusy, bo po zaliczeniu tych tras Odkrywał się wtedy bonusowy tryb. Można też było w time trialu się pojedynkować z takimi ukrytymi bossami praktycznie, z takim czarnym samochodem, który również zresztą był do odblokowania. Tutaj bodajże te samochody, jeśli pamięć mnie nie myli, zostały nazwane Devil i Angel, to znaczy są takie biały i czarny super samochody, które było ciężko odkryć, natomiast zrobili to tylko naprawdę najwytrwalsi, dlatego że no ciężko, bardzo ciężko było w tej grze ukończyć te najtrudniejsze wyścigi. No i co prawda twórcy szczycili się tym, co też mnie trochę śmieszy po latach, ale szczycili się tym, że w dwójce zobaczyliśmy w trybie FPP lusterko wsteczne i dzięki temu mogliśmy blokować samochody przeciwników gdzieś tam nas próbujące objeżdżać od tyłu. Natomiast no, jeśli chodzi o te najtrudniejsze tryby, no to wykorzystywanie tego to była praktycznie rzecz niezbędna do tego, żeby w ogóle myśleć o wygrywaniu i zaliczeniu tych najtrudniejszych wariantów torów. W ogóle jeśli chodzi właśnie o tryby widzenia, bo możemy sobie grać z widokiem zza samochodu oraz właśnie w tym trybie first person perspective, no to ja Wam muszę powiedzieć, że choć osobiście zdecydowanie preferuję w arcade'ówkach ten tryb zza samochodu, to tutaj, żeby myśleć o wygrywaniu, według mnie niezbędny jest ten tryb z oczu gracza tak naprawdę w cudzysłowie. Właśnie dzięki wykorzystywaniu tego lusterka wstecznego możemy zwyczajnie blokować te najtrudniejsze, najmocniejsze samochody, bo inaczej możemy tak naprawdę pomarzyć o zwycięstwie. Tutaj nie tylko trzeba perfekcyjnie opanować model jazdy, który swoją drogą jest mega specyficzny i przyznają to ci wszyscy, którzy z Ridge Racerem mieli do czynienia. Wymaga to naprawdę sporo nauki i właściwie jest to model jazdy przeczący absolutnie fizyce, nie mający nic wspólnego z realizmem. Natomiast jeśli ktoś już właśnie się wyszkoli, jeśli opanuje go, no to można z tego czerpać naprawdę sporo przyjemności. No i jak ten tytuł gra się po latach? Moim zdaniem mimo wszystko dalej stawiam nad wersją Revolution część pierwszą. Jeśli miałbym wybrać jedną z nich, no to poleciłbym Wam raczej odświeżenie jedynki w pierwszej kolejności, no a dopiero wówczas, jeśli będzie Wam mało, postarajcie się zaopatrzyć właśnie w tą dwójkę, która dwójką nie jest, no ale Revolution określane jest jako część druga w całej historii serii Ridge Racer. Także czy warto wrócić? Moim zdaniem mimo wszystko warto, dlatego że są to arcade'owe wyścigi właśnie ze specyficznym modelem jazdy. Oczywiście trzeba to akceptować, natomiast dzięki temu właśnie takiemu arcade'owemu klimatowi, dzięki specyficznemu modelowi jazdy, mimo wszystko te tytuły się nieźle starzeją, mimo tego, że oczywiście oprawa już na dzisiaj bardzo dużo pozostawia do życzenia i pewnie nowi, młodsi gracze nie przełkną aż takiej pikselozy czy też niskiej rozdzielczości, natomiast sam model jazdy, samo zaliczanie i właśnie ten wysoki poziom trudności moim zdaniem broni tę grę nawet właśnie po tych już ponad przecież 25 latach od jej premiery. Aż się wierzyć nie chce, natomiast no, od 95 roku naprawdę sporo wody w Wiśle już upłynęło. Także to tyle ode mnie. Oczywiście dajcie znać, co wy myślicie o Ridge Racer Revolution, jak go wspominacie, jak go pamiętacie, a może wracacie do niego cały czas, nawet w dzisiejszych czasach. Dajcie znać, jakie są wasze odczucia. Natomiast to tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję jak zwykle za uwagę i do usłyszenia już niebawem w kolejnych odcinkach Strefy Retro. Trzymajcie się.